Witam Was, kochani, bardzo serdecznie na naszym kolejnym spotkaniu. Agnieszka Wojtala, Clarity Studio, kłaniam się z tej strony. Moi drodzy, dzisiaj chciałabym się zająć tematem bardzo istotnym, ażeby wnieść do Waszego życia więcej klarowności, jasności, jak to na tym kanale winno być, w tematyce mm, chorób przewlekłych, chorób dziedzicznych, czyli odpowiedzieć sobie na takie pytanie, czy my, skoro w rodzinie była taka choroba, to my dziedziczymy tą chorobę i na prędzej czy później ona w naszym życiu się pojawi. Zapraszam Was więc do wysłuchania. Moi drodzy, w temacie tym właśnie będę chciała użyć do jakby uspójnienia tych wszystkich treści kilku dziedzin. Przede wszystkim psychobiologii, medycyny germańskiej i epigenetyki. Epigenetyka to jest taka, można powiedzieć w cudzysłowie, nowa wiedza, która mówi wyraźnie o tym, że my nie jesteśmy determinowani przez nasze geny. Co to znaczy? Czyli obecność danego genu w naszym organizmie nie powoduje, że my będziemy chorować na taką chorobę. Bardzo ładnie mi się to wszystko składa właśnie tutaj z medycyną germańską i z tym, co mówił doktor Hamer. I na początku chcę Ci tylko powiedzieć, że to, co dzisiaj będę mówić w tym filmie, to jest właśnie moja konkluzja, moje połączenie tych wszystkich puzli i takie przedstawienie tego, co w moim odczuciu, odczuciu zadziewa się naprawdę w naszym organizmie i czy właśnie jakby jesteśmy skazani na choroby pewne ciężkie, przewlekłe, typu cukrzyca, rak, nadciśnienie i jeszcze jakieś tam inne, skoro w naszej rodzinie któryś z członków rodziny albo może w pokoleniach pojawiała się taka choroba. Więc po pierwsze, wymyślałam sobie, że przedstawię Wam to w ten sposób. Zobaczcie. Epigenetyka jest to nauka, która mówi nam o tym, że żeby zaszła zmiana jakaś taka y, y, genetyczna, żeby doszło do y, w ogóle reakcji y, D N A w naszym, w naszym organizmie, czyli żeby to cała ta machina ruszyła, żeby do, dochodziło do na przykład powielania komórek, y, czy też ich redukcji, no to do tego potrzebne są, potrze-, potrzebne są odpowiednie warunki środowiska zewnętrznego. Tak mówi epigenetyka. Klasyczna, że tak powiem, genetyka zakłada, że my mamy dany gen i już jest pozamiatany. Jeśli on jest w jakiejś aktywności, no to przerąbany. Bruce Lipton, który właśnie epigenetykę tutaj przy, przytacza i w ogóle on dużo o tym mówi, w książce Biologii Przekonań, polecam, trochę ciężka na początku do zniesienia, ale potem jest już łatwiej, bo początki są takie mocno biologiczne. Więc on właśnie podaje taki przykład, który w ogóle powinien zamknąć usta tak naprawdę wszystkim. To, moi drodzy, jest taki przykład, że są kobiety, gdzie każda z tych kobiet ma gen aktywny raka piersi. Natomiast wytłumaczcie mi, dlaczego nie każda z nich choruje. To jest bardzo ciekawe. Nie każda z nich choruje. I to powinno właśnie, tak jak mówię, to jest takie zamykające usta. I teraz wytłumaczmy sobie dlaczego. Wyobraź sobie kwiatek. Masz dwa, masz sklonowane kwiatki, <laughs> tak? Żeby powiedzieć, że są identyczne. Stawiasz jednego w warunkach sprzyjających mu, a drugiego w warunkach niesprzyjających. Czyli tamten ma odpowiednie nasłonecznienie, jest odpowiednio odżywiony, nawodniony i tak dalej. Natomiast ten drugi, no nie. Albo ma za mało wody, albo ma za dużo wody, albo ma za dużo promieni słonecznych, a może jakieś kwaśne deszcze na niego padają. Więc te dwa kwiatki będą wzrastały inaczej. Czasami na roślinach są takie jakieś takie wybrzuszenia, zgrubienia, liście są inne. No, sam dobrze wiesz, albo sama wiesz, że jeśli, że nie wszystkie kwiatki na przykład lubią być na oknie, na parapecie na południe. One wolą mieć inne warunki, no to jest naturalne. Ale co za tym idzie? Idzie zmiana w ich wyglądzie, w ich anatomii. Więc przełóżmy sobie teraz taką sytuację na komórki u człowieka. Wyobraźmy sobie, że jest pan Zdzisiu numer jeden, który został sklonowany i z niego powstał Zdzisiu numer dwa. I to są dwie takie same jednostki organiczne po prostu, tak? Mają te same cechy charakteru, te same cechy płciowe, wszystko jest to samo, nawet anatomicznie. Identyczni są pod kątem genetycznym. I teraz zobacz. Pan Zdzisiu numer jeden ma fantastyczną rodzinę, dobrze się w niej czuje, jest szczęśliwy, jest zadowolony. Żona go kocha, szanuje go, ma dobrą pracę, nie może powiedzieć, że na przykład brakuje mu pieniędzy na życie. Natomiast pan Zdzisiu numer dwa ma problem z pracą, dlatego że ją stracił. Jest na bezrobotnym. Jego żona nie pracuje i jeszcze mu wmawia, ty nie robię, ty nic nie potrafisz, ty tego nie umiesz, ty jesteś nieudolny i wykazuje w stosunku do niego brak szacunku. Więc ten mężczyzna najnormalniej w świecie w jego komórkach wątroby, bo komórki wątroby, miąższu wątroby przede wszystkim, miąższu wątroby odpowiadają za konflikt typu brak, brak szacunku, brak jedzenia, dosłownie wręcz nawet. Więc taki pan Zdzisiu numer dwa yy, Wysyła pewnego rodzaju, jakby produkuje pewnego rodzaju myśli, no i emocje. Emocje, wiemy już, że istnieją molekuły emocji, czyli nasz mózg poprzez różnego rodzaju neuroprzekaźniki dosłownie poprzez krew kontaktuje się z komórką wątroby, miąższu wątroby. Każda komórka otoczona jest błoną komórkową i po prostu ta molekuła do, puka do tej komórki i mówi hej, hej, musimy zacząć działać. Co to znaczy działać? I tu przychodzi do nas medycyna germańska, która mówi, że w przypadku fazy aktywnej, takiego stresu pana Zdzisia numer dwa, kiedy brakuje mu szacunku, brakuje mu pożywienia, brakuje mu pieniędzy, to wtedy komórki się rozrastają, czyli ta komórka musi zwiększyć swoją powierzchnię, żeby jakby wypełnić ten brak, którego on doświadcza. Więc co się dzieje? Dzieli się, tak? Po-, powstają nowe komórki, multiplu-, multi, jakby plikują się, tak? Robi się tego więcej. Czy tam e, zaangażowane jest w to e, e, genetycznie nasze D N A? No naturalnie, że jest to wszystko w podziale komórkowym istotne. Dlatego y, bardzo fajnie Bruce Lipton nam to, Bruce Lipton nam to pięknie wszystko połączył i przekazał. I teraz co w naszym życiu może być tym śro-, tym takim czynnikiem, który kształtuje nasze środowisko, y, powiedzmy to środowisko zewnętrzne, które wpływa na wewnątrz, czyli na nasze myśli i odczucia i może wywołać w nas chorobę. No wyobraź sobie na przykład, y, no jest w linii rodziny jakaś tam choroba typu, nie wiem, rak piersi albo właśnie, nie wiem, cukrzyca albo nadciśnienie. I już wszyscy z natury wiedzą, że oczywiście tata miał wtedy, to ja też teraz będę miał, mama miała, to ja też będę miała. Czyli co przychodzi? W Twoim środowisku zewnętrznym jest takie zdarzenie, no ewidentnie jest. Idziesz sobie na przykład zrobić badania genetyczne, mówisz, o Jezus, mam ten gen, mam ten gen i koniec świata. Wierzysz w to, widzisz, wierzysz. Natomiast to, że my mamy ten gen, to wcale nie znaczy, że my będziemy chorować. Jeżeli się zafiksujemy, czyli według germańskiej wejdziemy w tak zwany konflikt biologiczny, czyli lęku, na przykład strachu przed śmiercią, e, strachu tego, co ze mną będzie, czyli uwierzysz, uwierzysz w to, że jesteś w sytuacji bez wyjścia, jesteś jak ofiara, jak baranek, którego po prostu, e, idą i niosą na ołtarz, żeby go zarżnąć, to tak będzie. To tak będzie. Dlatego też zwróć uwagę na te czynniki. Czynnikiem są myśli Twoje, emocje Twoje i to, co środowisko zewnętrzne, w którym się e, obracasz, czyli ludzie, którzy Ci towarzyszą, miejsca, w których jesteś, e, one mają swoją energię. Ludzie do Ciebie mówią.
Straszą cię na przykład, nie jedz tego, bo będziesz chory, nie jedz tego, bo umrzesz tak jak twój ojciec, albo nie obżeraj się pączkami, bo, bo nie wiem, dziadek tak robił i teraz, a ty po dziadku jesteś podobny, to będziesz też chory, będziesz miał cukrzycę. I co? I okazuje się, że ty wierzysz w to, robisz ten magiczny klik i po prostu tak się dzieje. Więc to jest takie proste? Tak, to jest takie proste. Oczywiście, że są też czynniki zewnętrzne, takie jak, nie wiem, promieniowanie, jakieś rzeczy, które ty wprowadzasz do swojego organizmu i zatruwasz się. Po prostu zatruwasz się. Więc nie ma co też tutaj nie mówić o tym, bo to też jest ważny czynnik. Natomiast jeżeli dbasz o siebie, normalnie, racjonalnie się odżywiasz, bez żadnych tam wydziwnień, panujesz nad swoimi myślami, jesteś świadomy, bo posiadasz wiedzę. Wiedza, taką, którą Wam tutaj przekazuję i której ja się nieustannie uczę, bo to jest po prostu studnia bez dna, ona powoduje, że masz narzędzie do walki z lękiem, bo niewiedza powoduje lęk. Wiedza powoduje świadomość, czyli takie oparcie. Aha, to tak to jest. To tak to jest skonstruowane. Więc super. Więc cieszę się. I teraz jest pytanie, w co wierzysz? Co wybierasz? To jest aż takie proste, moi drodzy. Naprawdę takie proste. Więc jeśli chodzi o te choroby dziedziczne, jeżeli nawet jakaś choroba już się w tobie pojawiła, to praca psychobiologiczna może doprowadzić cię do jakiegoś powinowactwa, na przykład z twoim przodkiem, bo jesteście tam w liczbach urodzenia na przykład w tej samej linii i ty możesz brać za niego, jakby kontynuować pewien problem, który on miał, emocjonalny, którego nie rozwiązał, a u ciebie to manifestuje się już w ciele na przykład. Albo u niego to było w ciele, a u ciebie jest jeszcze bardziej intensywnie. Wtedy praca psychobiologiczna pozwala odklikać, dosłownie odklikać chorobę. Tak jest. Tutaj germańska nowa medycyna robi jeden wyjątek. Mówi, że jeżeli dziecko rodzi się z jakąś chorobą, to znaczy, że czy, czy z czymś po prostu tam, nie wiem, na przykład z jakimś czerniakiem, z jakąś myszką na ciele, <laughs> jak to się tak nazywa, to to już zostanie. Dlaczego? Dlatego, że dziecko doświadczyło tego już w łonie mamy, w brzuchu mamy i wzięło ten konflikt tak naprawdę za swoją mamę i to stanowi część jego życia, istnienia. Widać więc, moi kochani, że tak naprawdę um, pojęcie choroba genetyczna, choroba przewlekła i to, że ja jestem skazany na to, ja jestem skazana na to, no można by wziąć pod bardzo duży znak zapytania.
Co my, moi drodzy, możemy w takim razie zrobić z tą całą porcją wiedzy? Usystematyzujmy to w podsumowaniu. Czyli jeżeli e, masz już tam, nie wiem, ile tam lat <laughs> swojego życia, dziesięć może, i w pewnym okresie swojego życia okazało się, że masz jakąś chorobę typu, nie wiem, cukrzyca, nadciśnienie, może jakiś rak się przypałętał i tak dalej. I jest to u, u Ciebie w rodzinie taka norma, taka reguła. Więc co Ci zalecam? Zalecam Ci udanie się do osoby zajmującej się nową medycyną, czyli do działu właśnie psychobiologii, totalnej biologii, czy, te, czy też już do specjalisty z germańskiej nowej medycyny. Tam będzie się szukało i się znajdzie takie połączenie, które pozwoli Ci poprzez przecięcie tego połączenia z danym przodkiem, pozwoli Ci na wejście w fazę zdrowienia, tak? Albo przynajmniej odwiesi się jakiś konflikt, który cały czas się powtarza. Oczywiście konflikt biologiczny. Więc można to uzdrowić. Ok? To wymaga dużo wiary, samozaparcia, ale przede wszystkim jest to możliwe, tak? Daje Ci takie zielone światło. Jeżeli jesteś osobą, która od dziecka, od maleńkiego, już od noworodka, yy, urodziła się wręcz z jakąś dysfunkcją, tak? Z jakimś problemem, no to wtedy tutaj idę za tym, co mówi na przykład Roberto Barnay, yy, to uczeń yy, doktora Hamera. On mówi, że w momencie, kiedy się urodzisz z jakąś chorobą czy z jakąś dysfunkcją, to to już po prostu zostaje. Oczywiście redukuje się to lekami, jakąś rehabilitacją i tak dalej, natomiast to już jakby zostaje, bo wziąłeś konflikt za mamę w brzucha, wtedy jesteście zrośnięci, więc to nie słyszałam, żeby takie choroby się dało odklikać, więc to jeśli znasz taką metodę, to chętnie ja też posłucham. No i oczywiście kolejna rzecz. Jeżeli u Ciebie w rodzinie jest jakaś taka chronologia, że się choruje, że pojawiają się dane choroby konkretne, specyficzne, których się boisz, na przykład Alzheimer, Parkinson, że ktoś się, za, ty się już na przykład zaczynasz zapominać, albo trzęsą ci się ręce, już, powolutku, to sprawdź, co ty myślisz na ten temat. Co ty myślisz? Czy ty wierzysz w to, że ty też zachorujesz? Czy ty masz takie myśli? Czy twoje środowisko nie, za przeproszeniem, nie gada i nie wmawia ci wręcz takiej choroby? To jest, to jest bardzo niefajne, kiedy mamy w towarzystwie naszym, najbliższym, kogoś, kto się boi, kogoś, kto w to wierzy, że choroby przenoszą się w genach i w ogóle to jest już y, y, takie skazanie, my jesteśmy skazani, że my nie mamy wyboru, że my jesteśmy naznaczeni, że to i tak się tak skończy.
Jeśli mamy taką osobę w naszym towarzystwie, to wy, trzeba wyraźnie powiedzieć jej stop, tak, żeby ona szanowała twoje granice. Jeśli ona rozumie te reguły, zrozumie reguły, które, które rządzą tym światem, ale według nowych, a nie starych jakichś tam dwustuletnich przekonań, gdzie wierzyło się, że geny nas determinują w całości, czy będziemy zdrowi, czy chorzy, to jeśli ta osoba w to uwierzy, no to super, a jeżeli nie, no to trzeba się dystansować, albo przynajmniej mocno stawiać granice takim ludziom, bo oni ci coś dosłownie wmawiają, tak? I myślę, że y, czas, jeżeli jeszcze, jeżeli jeszcze tego nie zrobiłaś, nie zrobiłaś, to czas zająć się czytaniem na temat epigenetyki. To jest, tak jak powiedziałam, nowe źródło, ale nie znowu takie, że ma dwa lata czy tam pół miesiąca, a nawet gdyby, to to działa, to się zazębia z fizyką kwantową, z neuropsychologią, to wszystko się zazębia. Dlatego też wzywam Cię do tego, żebyś wzniósł się ponad jakieś swoje strachy, swoje ograniczenia, że to już tak jest, że to już tak będzie i że nie masz na nic wpływu. Jeszcze raz przypominam między innymi o tej książce, o biologii przekonań. Oczywiście Bruce Lipton, który dla mnie jest tutaj takim autorytetem w tej dziedzinie, również możesz go posłuchać sobie w internecie i tak na spokojnie jeszcze to wszystko, żeby się w Tobie utrwaliło, dokładnie, żeby się w Tobie utrwaliło. Także ja myślę, że wyczerpałam temat na dzisiaj. Chciałam to, żeby to było szybko, konkretnie, przykładem, jasno, klarownie i mam nadzieję, że dużo wyniosłeś i wyniosłaś z tego dzisiejszego odcinka. Jeżeli Ci się podobało, to oczywiście zapraszam do łapek w górę, do subskrybowania kanału, polecenia go innym osobom, a żeby też może e, troszkę poszerzyć granice, poszerzyć jakby tych ludzi, grono tych ludzi, którzy e, przestają się bać, którzy są bardziej świadomi. E, dla mnie bardzo istotne jest to, żeby właśnie ludzie przestali się bać. Przestali się bać chorób, przestali się bać tego, że choroba jest jakimś nie wiadomo czym, co spada z nieba i, i, i my jesteśmy tylko takim właśnie barankiem, który został wybrany akurat na to, żeby być złożonym na ołtarzu i żeby umrzeć w cierpieniu i tak dalej. Więc moi kochani, po prostu sięgajmy po wiedzę, słuchajmy jej, dzielmy się nią, ale nie tylko. Róbmy coś więcej, stosujmy ją w naszym życiu. A życie jest tak sprytne, tak przepiękne, że na pewno da nam prędzej czy później okazję do tego, żeby tą wiedzę zapowziętą gdzieś z internetu czy z książki, żeby to sprawdzić po prostu, tak? Czyli może akurat pojawić się u Ciebie jakaś choroba. Niekoniecznie musi być to choroba jakaś przewlekła, od razu wzbudzająca strach, ale wystarczy na przykład zapalenie krtani, wystarczy zapalenie ucha, które ostatnio miałam i brrr, myślałam, że zwariuję. Sama świadomość tego wszystkiego skąd to jest, dlaczego to jest, spowodowała, że ja na przykład nie nakręciłam się za bardzo, chociaż nie słyszałam, no może w pięciu procentach słyszałam tylko na, na, na to prawe ucho i to jeszcze przez praktycznie dwa, dwa tygodnie, tak? Także to mogłabym się przestraszyć, ale z tą wiedzą, którą mam, po prostu włączyłam spokój i wiedziałam, że skoro biologia zadziałała, czyli we mnie e, zrodził się konflikt biologiczny i na poziomie emocjonalnym ja sobie z czymś nie poradziłam, bo coś było dla mnie takie trudne do przeskoczenia i doszło do rozwiązania tego konfliktu, no to teraz moje ciało musi jakby to odchorować i daje na to pełną przestrzeń. Oczywiście, jeżeli ktoś potrzebuje, żeby wesprzeć się w tej fazie, kiedy pojawiają się te trudne objawy, najczęściej w fazie zdrowienia, co ciekawe, to wesprzeć się jakimiś lekami, jakąś kuracją, jakimiś metodami leczniczymi, naturalnymi czy też nie, to uważam, że jest to czasami ważniejsze niż to, żeby wywoływać wtórny konflikt, czyli boli mnie ucho, jestem w fazie zdrowienia, ale jestem tego nieświadoma i teraz wywołuję kolejny konflikt, bo się zaczynam bać o to, czy nie utracę słuchu. I to jest kolejny konflikt, który się na to nakłada. Jak my tak będziemy sobie nakładać to wszystko, to za chwilę będziemy mieć problem, żeby z tego w ogóle wyjść. Dlatego kończę na dziś, moi kochani, takim optymistycznym akcentem, że wszystko jest możliwe, trzeba tylko mieć odpowiednią wiedzę, wiedzę, trzeba chcieć i pamiętajcie, tak dobierajcie sobie swoje środowisko zewnętrzne, o ile macie wpływ na pewne rzeczy. Tak dobierajcie sobie ludzi, którzy są wokół Was. Tak karmcie siebie, czyli przyjmujcie środowisko zewnętrzne do siebie, czyli również pożywieniem, środkami różnego rodzaju, to w czym się kąpiesz, to czego słuchasz, to co jesz, to mm, co słyszysz od innych. Tak to wszystko dozuj, tak to wszystko stosuj, żeby to było dla Ciebie korzystne, żeby ta energia, która z tego płynie, żeby ona odżywiała Twoje komórki i żeby tam była harmonia i równowaga, żeby nie musiała żadna molekuła emocji, czy też jakaś, jakaś inna fizyczna, na przykład natu- fizycznej natury jakaś rzecz, żeby nie musiała negatywnie wpływać na Twoją komórkę i zmuszać ją do tak jakby reakcji obronnej, do zmiany czasami nawet anatomicznej, do, do pewnych takich ruchów, na przykład jak podział komórki, zanikanie funkcji, czyli na przykład, że nie będziesz czuł węchu, że będzie, komórki będą się dzielić albo będzie ubywać na przykład komórek w Twoich kościach. To jest naturalny wpływ środowiska zewnętrznego, tylko my czasami myślimy, że yy, to tylko materia na nas od, od, oddziaływuje negatywnie. A tu się okazuje, że nasze właśnie przekonania, to co my słyszymy, o czym ciągle mówię na tym kanale, to jest też czynnik zewnętrzny, który na nas wpływa. Nawet jeśli to są nasze myśli, to to jest coś, co jest, można powiedzieć, poza komórką, tak? Dopiero i kiedy zostaje wygenerowana pewna energia płynąca dosłownie z fali myślowej, czy z, z uczucia, z emocji, to, to się naprawdę zaczyna przekładać na materię i zaczyna wpływać na naszą materię. Więc miejmy na, że tak powiem, na celowniku fizycznie świat zewnętrzny, czyli ludzie, otoczenie, to co do siebie przyjmujemy, ale i też to, co jest w nas i co wpływa bezpośrednio na nasze komórki. Tak jak u tego pana Zdzisia, numer dwa, czy tak jak kwiatek po prostu, który, żeby walczyć o przetrwanie, o przeżycie w trudnych warunkach, musi dokonać pewnych zmian. I czasami, no jak taka, zobacz, jak taka, jak taki yy, guz wątroby jest, tak? To, to można powiedzieć, że taka wątroba jest jakaś taka wynaturzona, jest jakaś taka inna, albo jak mamy e, częste konflikty, na przykład, nie wiem, czy w nadgarstku, czy w kolanie, utraty własnej wartości i to się robi często, czyli wpadamy w konflikt, wychodzimy, wpadamy, wychodzimy, to potem mamy przy takiej e, e, nawracającej aktywacji konfliktu, czy tam zawieszeniu konflikcie, to potem te nasze komórki kości, czy też w stawach, one są zniekształcone i już nie będą działały tak idealnie jak, jak wtedy, bo mechanizm się wypacza, tak? I coś nam tam strzeli, coś nam tam pyknie, a mamy jakieś ograniczenie w ruchu danego stawu. Proste? No niby proste. <laughs> Tylko musimy to przyjąć do siebie, przetrawić wszystko, zrozumieć, wysłuchać dobrze i, i działać, i działać po prostu w zgodzie z tym, żeby było nam w życiu coraz lepiej i żeby nam było e, jakby coraz spokojniej, żeby nie było tego lęku w naszym życiu. Dziękuję za wysłuchanie. Do zobaczenia następnym razem.